Jechała drogą ekspresową pod prąd. Policja chce dla niej wydania zakazu kierowania pojazdami. Do niebezpiecznego zdarzenia doszło w niedzielę drugiego lutego na trasie S siedem na wysokości Pasłęka, gdzie kierująca kiją jechała pod prąd drogą ekspresową. Zdarzenie zostało nagrane wideorejestratorem i przesłane na skrzynkę Stop Agresji Drogowej. Policjanci w trakcie czynności dotarli do sześćdziesięciosześcioletniej kierującej autem. Kobieta twierdziła, że jadąc S siedem w kierunku Elbląga na wysokości Pasłęka zorientowała się, że powinna jechać do Ostródy, więc zawróciła na drodze ekspresowej. Gdy zorientowała się, że jedzie pod prąd, dojechała do najbliższego zjazdu i zjechała z drogi szybkiego ruchu. Policjanci z komisariatu policji w Pasłęku przesłuchali kobietę na okoliczności zdarzenia. Zebrany materiał w tej sprawie zostanie przesłany do sądu, który może w tym przypadku orzec grzywnę w wysokości nawet do trzydziestu tysięcy złotych. Policjanci w tej sprawie będą wnioskować o zatrzymanie kobiecie prawa jazdy i wydanie wobec niej zakazu kierowania pojazdami.